Siemanko, z tej strony Patryk Trit. Witam Was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym nagraniu przeanalizuję siedmiu najlepszych napastników na start sezonu Fantasy Premier League. Postaram się wskazać plusy i minusy każdego z nich, abyście mogli samodzielnie podjąć jak najlepszą decyzję. Zapraszam do oglądania. Pierwszym polecanym napastnikiem jest oczywiście Haaland. W zasadzie tego wyboru nie trzeba nikomu polecać, bo układanie składu zaczynamy od Norwega, który kosztuje czternaście milionów, ale mimo wszystko zdecydowanie warto go mieć w składzie. Pewnie damy mu opaskę kapitańską w każdym z pierwszych spotkań sezonu. W poprzednim sezonie ligowym jego współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut wynosił zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, więc to jest jakiś tam punkt odniesienia dla innych, dla innych napastników. Dodatkowo oczywiście Haaland wykonuje rzuty karne, a gdy był zdrowy, to w każdym istotnym meczu był w wyjściowej jedenastce, więc nawet nie można powiedzieć, że jest jakoś mocno rotowany. Zwykle to wyglądało w ten sposób, że Haaland wychodził na boisko i schodził z niego dopiero wtedy, gdy już sytuacja w spotkaniu była rozstrzygnięta. Jakie są wady Haalanda? No w zasadzie jedyna jest taka, że pewnie każdy będzie miał go w składzie i da mu kapitana, więc jego punkty nie będą miały aż tak dużego znaczenia dla naszego miejsca w rankingu. Przechodzimy do drugiego napastnika. To może być małe zaskoczenie, bo nie widuję Kane'a w zbyt wielu składach. Kane kosztuje dwanaście i pół miliona i obecnie dużo mówi się o jego potencjalnym odejściu do Bayernu. Pojawiają się informacje też, że jeżeli Bayern nie dogada się z Tottenhamem przed startem sezonu, no to Kane zostanie, więc powiedzmy, że na potrzeby tego na-, nagrania się tego trzymajmy, bo oczywiście jeżeli Kane odejdzie, no to, no to nie będzie opcją na start sezonu. Natomiast gdyby został, to, to może być ciekawym, ciekawym dodatkiem do Haalanda, bo wydaje mi się, że granie bez Haalanda i branie Kane'a zamiast Haalanda to nie jest najlepszy pomysł. W poprzednim sezonie, sezonie ligowym współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut Kane'a wynosił zero przecinek sześćdziesiąt trzy. Kane oczywiście wykonuje rzuty karne i ostatecznie miał tylko dziewięć punktów mniej od Haalanda. Pomimo gorszych statystyk, kalendarz na start sezonu ma niezły, ale pytanie, czy kiedykolwiek damy mu opaskę? No wydaje mi się, że nie. Dlatego moim zdaniem, jeżeli nie damy mu ani razu opaski, no to branie napastnika za dwanaście i pół miliona jest troszeczkę, troszeczkę bez sensu, bo można znaleźć napastników z podobnym lub tylko nieco niższym potencjałem na punkty, którzy kosztują cztery lub pięć milionów mniej od Kane'a. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć Kane'a, ma tak ułożony skład, że stać go na drugiego, drogiego napastnika, no to ja tutaj nie bronię, moim zdaniem Kane jest dobrym wyborem. Po prostu tak się poukładało w tym sezonie, że w wielu składach tego Kane'a nie ma, bo stawiamy na inne alternatywne, alternatywne opcje. No i teraz do jednej z nich przejdziemy.
Kolejnym polecanym zawodnikiem jest Gabriel Jesus, który w poprzednim sezonie ligowym miał współczynnik ofensywny bez karnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli no w teorii było to lepsze niż u Kane'a, natomiast no, po pierwsze Jesus nie wykonuje rzutów karnych, po drugie miał też problemy ze skutecznością, ale no, z drugiej strony jest tańszy od, o cztery i pół miliona od Kane'a i to jest naprawdę bardzo dużo, bo te cztery i pół miliona można wykorzystać na wzmocnienie kilku innych pozycji w naszym składzie. Poprzedni sezon zaczął bardzo mocno, natomiast później nabawił, nabawił się kontuzji, przez co stracił wiele spotkań. Mimo wszystko no, zrobił osiemnaście zwrotów, zwrotów w ofensywie w dwudziestu sześciu meczach, więc to moim zdaniem jest bardzo dobry wynik i to pokazuje, że Jesus może naprawdę regularnie punktować, nawet jeżeli oglądając go na boisku widać, że on mógłby strzelić jednego gola więcej, dorzucić coś jeszcze i czujemy taki niedosyt, no to mimo wszystko punktuje regularnie i generalnie koniec końców to się liczy. Warto zwrócić też uwagę na to, jak się ułożyły ceny w tym sezonie, bo tylko Haaland i Kane są drożsi od Jesusa. Więc jeżeli Jesus będzie zawodził, no to zawsze można go podmienić na tańszego napastnika. Kalendarz Arsenalu w pierwszych kolejkach jest naprawdę rewelacyjny, więc wydaje mi się, że to jest świetna opcja na, na start. Pewnie wiele osób się zastanawia, czy lepiej brać Jesusa, czy Martinelliego. Martinelli oczywiście jest pomocnikiem, natomiast jeden i drugi kosztuje dokładnie tyle samo, osiem milionów. Większość graczy będzie miała w swoim składzie Bukayo Sakę, a w obronie wielu stawia na Gabriela. Dlatego kluczowy będzie wybór właśnie tego trzeciego zawodnika z Arsenalu, no bo możemy mieć tylko trzech zawodników z jednej drużyny. Martinelli miał współczynnik ofensywny bez karnych zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć, natomiast jest on gorszy, ale Martinelli ma lepszą skuteczność, więc powiedzmy, że to się mniej więcej jakoś tam równoważy. Ta kontuzja Jesusa, który się nabawił, sprawia, że jego liczby wyglądają gorzej patrząc na, na cały sezon. Natomiast jeżeli sobie to przeliczymy, no to Jesus zrobił osiemnaście zwrotów w dwudziestu sześciu meczach, natomiast Martinelli dwadzieścia sześć zwrotów w ofensywie w trzydziestu sześciu meczach, więc w teorii jest to troszeczkę, troszeczkę gorszy wynik, jeżeli sobie przeliczymy to właśnie na liczbę występów. Jesus jako swojego rywala do składu ma Nketiaha, który jest moim zdaniem no, o klasę gorszym zawodnikiem. Havertza, którego Arteta raczej planuje wykorzystywać jako takiego środkowego, ofensywnego pomocnika. No i Trossarda, który oczywiście może grać na takiej fałszywej dziewiątce, ale to nie jest jego podstawowa pozycja. Natomiast wydaje mi się, że Martinelli no, będzie miał tutaj rywalizację dosyć zaciętą z Trossardem, bo Trossard wygląda bardzo dobrze na lewym skrzydle, a także z Nelsonem, który raczej będzie łapał tylko końcówki. Tak jak wspominałem w nagraniu z pomocnikami, ja obstawiam, że Martinelli będzie wychodził w praktycznie każdym spotkaniu w wyjściowym składzie. Ja się nie obawiam o to, że on nie będzie grał w wyjściowej jedenastce. Obawiam się jedynie o to, że może być na przykład szybciej zmieniany, bo, no bo Martinelli ma po prostu lepszych zmienników. Tak jest moje zdanie, że Martinelli ma tutaj większą konkurencję. Arteta ma większą swobodę, jeżeli chodzi o obsadzenie tego lewego skrzydła, natomiast, natomiast Jesus wydaje mi się pewniejszy minut, dlatego minimalnie wyżej w tej rywalizacji Jesusa z Martinellim stawiam właśnie na napastnika, natomiast nie mam nic przeciwko temu, żeby potroić ofensywę Arsenalu. Wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawa różnica na start sezonu. Jeżeli ktoś chce spróbować takiego manewru, to, to moim zdaniem to się jak najbardziej może udać, bo naprawdę jeden i drugi jest świetną opcją. W tym miejscu pragnę poinformować, że wszystkie statystyki opty, które widzicie na grafikach, pochodzą od partnera mojego kanału, czyli Fantasy Football Hub. Oprócz statystyk znajdziecie tam bardzo przydatne narzędzia do analizy swojego składu fantasy, nadchodzących kolejek, porównania drużyn i zawodników oraz prognozowane punkty. Przed startem sezonu możecie skorzystać ze specjalnej promocji, zakładając konto z moim linkiem, który znajdziecie w opisie nagrania, dostaniecie pięćdziesiąt procent zniżki, a jeżeli na koniec sezonu nie wygracie swojej miniligi, to otrzymacie zwrot zapłaconych środków. Wystarczy spełnić kilka prostych warunków, które znajdziecie w regulaminie, który też jest w opisie tego nagrania. Przechodzimy do kolejnego napastnika. Tutaj też mówimy o cenie ośmiu milionów. Chodzi o Watkinsa, który w poprzednim sezonie ligowym miał współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut na poziomie zero przecinek pięćdziesiąt cztery, więc jest to, jest to gorszy współczynnik od, od Haalanda, Kane'a czy Jezusa. Strzelił też mniej goli niż wskazuje na to model goli oczekiwanych, ale mimo wszystko punktował świetnie, zwłaszcza w tej drugiej części sezonu, no bo gdy Emery przejął Aston Villa, to po mundialu zrobił z Watkinsa podstawowego napastnika i wtedy jego liczby znacząco się poprawiły, no bo w dwudziestu trzech meczach ligowych strzelił trzynaście goli, dorzucił pięć asyst, grał praktycznie w każdym meczu po dziewięćdziesiąt minut, wykonywał rzuty karne. No ciężko się do czegokolwiek tutaj doczepić, jeżeli chodzi o Watkinsa. Moim zdaniem to jest bardzo dobry, bardzo dobry wybór do składu. Jedynie można się zastanowić, czy no jednak, jednak ten kalendarz nie jest taki sobie, no bo Aston Villa zaczyna od trudnego wyjazdu na Newcastle. Newcastle może w tych sparingach przedsezonowych jakoś nie zachwycało, natomiast obawiam się, że to będzie trudny mecz i później ten kalendarz Aston Villa też jest raczej taki w kratkę, natomiast świetnie wygląda od kolejki ósmej, więc pytanie, czy nie lepiej wstrzymać się z Watkinsem. Jeżeli miałbym porównać właśnie Watkinsa i Jesusa, no bo jeden i drugi kosztuje osiem milionów, no to Watkins ma pewniejsze minuty, taki, tak mi się wydaje, bo raczej nie będzie aż tyle rotował, to może źle powiedziane, ale wydaje mi się, że Watkins po prostu może grać od deski do deski w każdym spotkaniu, natomiast Jesus może być jakoś tam luzowany pod koniec spotkań. No i Watkins też wykonuje rzuty karne, więc to są dwa atuty Watkinsa, natomiast Jesus ma lepsze statystyki w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut, więc powiedzmy, że to się jakoś tam w miarę równoważy, jeżeli chodzi o ich potencjał, ich potencjał ofensywny. Natomiast no koniec końców Jesus gra w lepszej drużynie i ma lepszy kalendarz w tych pierwszych czterech kolejkach. Przez to moim zdaniem jest lepszym wyborem na start sezonu niż Watkins. Przechodzimy do niższego progu cenowego, siedem i pół miliona i tutaj polecam Darwina, jest tańszy od Jezusa i Watkinsa, ale to też trochę bardziej ryzykowny wybór. Ten Darwin tutaj z takim malutkim znakiem zapytania, ponieważ w poprzednim sezonie ligowym jego statystyki były naprawdę rewelacyjne. Jego współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut wynosił zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy, czyli był najlepszy w całej lidze, miał lepsze statystyki od Haalanda. Natomiast jak dobrze wiecie, nie punktował aż tak dobrze, ponieważ pomimo olbrzymiej łatwości w dochodzeniu do dogodnych sytuacji strzeleckich miał problem ze skutecznością. Natomiast co jest istotne, że Klopp w trakcie sezonu wystawiał go niekiedy nawet na skrzydle, by wykorzystać jego szybkość i umiejętność kreacji, gdzieś tam może przykryć ten problem ze skutecznością, który się pojawił. Natomiast pod koniec sezonu no, Liverpool grał innym systemem. Klopp zmienił ustawienie i gdy Trent schodził do środka i tworzył taki kwartet z pomocnikami, no to wtedy potrzebny jest napastnik, który będzie grał na szpicy, a nie taki napastnik, który schodzi do środka pola, bo tam już jest czterech zawodników, no to nie jest potrzebny piąty zawodnik, czyli taki schodzący napastnik, tylko taki, który będzie właśnie grał na dziewiątce. I Darwin to jedyny zawodnik w Liverpoolu, który może grać jako taki klasyczny, wysunięty napastnik, ponieważ Gakpo częściej schodzi do środka, a Jota schodzi raczej do, do lewej strony. To też nie jest taka klasyczna dziewiątka. No i patrząc na e, trzy rozegrane do tej pory sparingi, Darwin zaczynał w każdym z nich jako e, właśnie ta podstawowa dziewiątka i strzelił cztery gole, plus dorzucił jedną asystę, rozegrał sto trzydzieści pięć minut, równo po połówce w każdym z rozgrywanych sparingów. No i właśnie jedynym problemem mogą być te zmiany w trakcie spotkania, no bo Salah zwykle gra przez cały mecz z prawej strony, więc zostaje nam Gakpo, Jota i Luis Diaz, którzy będą rotować i no odbierać część minut Darwina. To jest, to jest bezapelacyjnie minus i taki właśnie ten znak zapytania, bo gdyby ktoś mi zagwarantował, że Darwin będzie grał w każdym meczu po dziewięćdziesiąt minut, to naprawdę nie spoglądałbym na to, że marnuje tyle sytuacji, tylko po prostu brałbym go do składu, bo prędzej czy później to się przełoży na, na punkty. I wydaje mi się, że mimo wszystko wolałbym zaryzykować z Darwinem, niż brać pięć milionów droższego Salaha. I wiem, że to może brzmi dosyć kontrowersyjnie, natomiast e, pomimo dobrego kalendarza Liverpoolu pewnie i tak Salahowi nie dałbym opaski, a różnica w cenie jest ogromna. Płacimy tak naprawdę za dodatkowe minuty oraz rzuty karne. Czy to jest warte aż pięć milionów?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, wydaje mi się, że te pięć milionów można troszeczkę lepiej rozdysponować, także w mojej hierarchii Darwin jest trochę wyżej niż, niż Salah. Właśnie z uwagi na cenę. Oczywiście gdyby byli w równej cenie, no to brałbym Salaha bez dwóch zdań. Przechodzimy do kolejnego napastnika, który kosztuje siedem i pół miliona. Jest to Nkunku, nowy napastnik Chelsea. Jest to też troszkę niewiadoma, no bo przychodzi z Bundesligi, a Chelsea przejął Mauricio Pochettino, więc mamy nowego zawodnika w nowej drużynie, która ma nowego trenera. Jest to kilka znaków zapytania. W poprzednim sezonie ligowym jego współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut wynosił zero przecinek siedemdziesiąt dwa. Mówimy tutaj o występach w Bundeslidze oraz w Lidze Mistrzów, więc no nie są to jakieś podrzędne rozgrywki, bo no Liga Mistrzów no to jest bardzo wysoki poziom, tak? Więc tam punktował regularnie i generalnie przez cztery lata błyszczał w Bundeslidze, regularnie robił bardzo dobre liczby, no i wykonywał rzuty karne, co jest też istotne, bo wykorzystał sześć na siedem jedenastek, do których podchodził. Raz trafił w słupek, bramkarz rzucił się w inną stronę, więc no minimalnie bliżej środka bramki i miałby stuprocentową skuteczność. Nkunku jest bardzo uniwersalnym zawodnikiem. W sparingach przed sezonem grywał zarówno na dziewiątce, dziesiątce i na lewym skrzy-, i na lewym skrzydle, więc wydaje mi się, że generalnie jego podstawową pozycją będzie ten cofnięty napastnik, bo tam Nkunku czuje się najlepiej, natomiast ta uniwersalność sprawia, że może grać we wszystkich spotkaniach od deski do deski. Tak to zwykle wyglądało w Lipsku, że gdy był zdrowy, no to grał praktycznie w każdym meczu i, i nie schodził przed końcem tych spotkań, a to jest bardzo duży atut, no bo jeżeli sobie zastanowimy się nad tym i porównamy sobie na przykład statystyki Darwina i Nkunku, no to jeżeli weźmiemy ten współczynnik ofensywny bezkarnych na dziewięćdziesiąt minut Darwina, który wynosi zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy, ale Darwin średnio gra tylko siedemdziesiąt minut w meczu, no to w przeliczeniu na mecz ten współczynnik już spada do zero przecinek siedemdziesiąt dwa, czyli dokładnie takiego samego jaki ma Nkunku, z tym, że Nkunku na boisku może spędzić nawet ponad sto minut, bo w tym sezonie Premier League sędziowie będą doliczać czas gry na takich samych zasadach, jak robili to na Mistrzostwach Świata w Katarze. Zamieściłem wpis na ten temat na Twitterze i Facebooku. Link do moich profili znajdziecie w opisie nagrania. W każdym razie zmierzam do tego, że trafne oszacowanie oczekiwanych minut poszczególnych zawodników i wybór tych, którzy będą na boisku od początku do końca i właśnie będą mogli grywać nawet powyżej stu minut na, na spotkanie, będzie bardzo istotne w tym sezonie. Wracając jeszcze do Nkunku i kalendarza Chelsea, no Chelsea jest pewną niewiadomą. Zaczynają też od meczu z Liverpoolem, więc to nie jest łatwy start. Zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób będzie chciało poczekać, zanim wybierze jakiegoś zawodnika The Blues do swojego składu, natomiast ich kalendarz od trzeciej do ósmej kolejki jest absolutnie rewelacyjny. I pytanie, czy zastanawiać się nad tym, kogo brać, czy obserwować i potem planować transfery, czy też może spróbować już od startu zaryzykować z jakimś zawodnikiem, zawodnikiem Chelsea. Tutaj to pytanie, w zasadzie odpowiedź na to pytanie zostawiam Wam. Sami musicie się zastanowić, czy, czy to jest warte, czy nie. Ja tego Nkunku do składu przymierzam, ale czy z nim zacznę? Nic pewnego. Mam jeszcze jedną polecajkę, jeżeli chodzi o napastników. Jest to Yoane Wissa, najtańsza z polecanych opcji, typowo dla osób, które szukają taniego zawodnika do ataku. Wydaje mi się, że Wissa to najpewniejszy wybór spośród tych e, zawodników, którzy kosztują e, w okolicach tych sześciu milionów. W poprzednim sezonie ligowym jego współczynnik ofensywny bezkarnych w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut wynosił zero przecinek czterdzieści sześć, czyli całkiem nieźle jak na zawodnika w tej cenie. Wissa może grać zarówno na środku ataku, jak i z lewej strony, natomiast pod nieobecność Toneya, który jest zawieszony aż do stycznia, Wissa powinien grać regularnie na dziewiątce i to jest ten podstawowy atut. Nie musimy się aż tak bardzo obawiać o to, że będzie, będzie rotowany, że tych minut będzie mało. Brentford ma dobry kalendarz na starcie sezonu, więc jeżeli Wissa będzie przyzwoicie punktował, to myślę, że można go przetrzymać nawet do pierwszej dzikiej karty. Natomiast muszę przyznać, że zdecydowanie wolę Mbeumo zamiast Wissy, który kosztuje pół miliona więcej i jest pomocnikiem, natomiast no, ma lepsze statystyki, wykonuje rzuty karne, wykonuje część stałych fragmentów. Także dla mnie Mbeumo jest lepszą opcją. Powiem więcej, wolałbym nawet grać na czterech obrońców w cenie do pięciu i pół miliona, niż brać Wissę do składu. E, tutaj odsyłam Was do wcześniejszych nagrań, które zamieściłem na kanale, gdzie analizowałem właśnie i pomocników, i obrońców, także e, znajdziecie coś, e, coś dla siebie. No i tutaj już tytułem, tytułem końca, słuchajcie, jeżeli wśród polecanych zawodników brakuje Wam ciekawych różnic do składu, no to mam dla Was dobrą informację, bo przygotuję osobny materiał na temat najlepszych opcji z niskim posiadaniem. Dziś skupiłem się na zawodnikach, którzy moim zdaniem są takimi pewnymi wyborami i mogę ich z czystym sumieniem polecić do składu na, na pierwszą kolejkę. Zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy z Was szukają jeszcze tańszych zawodników, dlatego nagram dodatkowy film na temat tych budżetowych opcji do składu lub na ławkę albo do rotacji, aby no w tych materiałach przed sezonem każdy z Was znalazł odpowiedź na pytania, które sobie zadajecie. Jeżeli nagranie Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, bo to pozytywnie wpływa na algorytmy YouTube'owe. Pamiętajcie, że subskrypcja to najlepszy darmowy sposób na wsparcie kanału, a dla chętnych założyłem też konto na Patronite, więc możecie dołączyć do naszej drużyny patronów, uzyskać dodatkowe korzyści i walczyć o nagrody. Właśnie zaczął się nowy miesiąc, a za chwilę start sezonu, więc myślę, że to najlepszy moment, aby właśnie się zapisać do, do grona patronów. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Wszystkim patronom bardzo dziękuję za wsparcie.
No i zachęcam do odpalenia powiadomień, aby nie przegapić żadnego nagrania, bo w tym tygodniu pojawią się kolejne materiały, które przygotują Was do startu sezonu Fantasy Premier League. Do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!